Rozsiądź się wygodnie w fotelu i wyobraź sobie pustą drogę przed sobą i horyzont. Horyzont, który zdaje się nie mieć końca. Czujesz wibrację silnika pod sobą, a wiatr tnie powietrze, jakby próbował cię dogonić. Masz czterdzieści lat, a świat, cały świat mówi ci, że to czas zwolnić. Ale nie, ty nie zwalniasz. Ty wbrew wszystkim wciskasz gaz i ruszasz gdzieś przed siebie. To nie będzie historia o maszynie. To nie będzie historia o motocyklu. To historia o wolności. O tym, jak pewnego dnia w wieku czterdziestu lat wsiadłem na motocykl i po raz pierwszy poczułem, że naprawdę żyję. Od tej chwili każdy zakręt, każda prosta, każda chwila stała się moją drogą, drogą do wolności. Chcesz wiedzieć, co to wszystko znaczy? Chodź ze mną, zapraszam cię w tą wspaniałą podróż, podczas której pokażę ci, jak smakuje życie, kiedy tylko przestajesz się go bać. Czterdziestka. Taki wiek, kiedy niby wszystko powinno być poukładane. Dom, praca, rodzina, stabilizacja. Ale we mnie coś zawsze tliło się z tyłu głowy. Marzenie, które odkładałem na później. Motocykl, wolność. Nie wiem, dlaczego wtedy sięgnąłem po to marzenie. Może dlatego, że czułem, jak czas ucieka mi przez palce, a życie to nie tylko obowiązki. Że na pewno tu wrócę. Nie raz, nie dwa, nie pięć, nie dziesięć. Te wszystkie miejsca, które widzicie, po prostu trzeba przejechać. Może dlatego, że po czterdziestce człowiek nagle zaczyna rozumieć, że nie ma na co czekać. Wtedy to się zaczęło. Pierwsza jazda, pierwsze poczucie prędkości, wiatru na twarzy, pustej drogi przed sobą. To było coś więcej niż tylko pasja.
To właśnie była wolność.
Nagle wybiegła mi wiewiórka i centralnie już myślałem, że ją po prostu piznę.
Każdy zakręt, każdy kilometr to nie była ucieczka. To było odnajdywanie siebie. Droga stawała się miejscem, gdzie mogłem być sobą. A świat? A świat przestawał mieć znaczenie. Byłem ja i mój motocykl, i moja maszyna. To nie jest opowieść o spełnianiu młodzieńczych fantazji. To opowieść o odkrywaniu życia na nowo, gdy myślisz, że już wszystko o nim wiesz. O tym, jak odnaleźć odwagę, żeby zacząć, kiedy inni myślą, że jest już za późno. Pierwsze kilometry nie były łatwe. Zrozumiałem, że motocykla nie da się oswoić w kilka chwil. Trzeba mu poświęcić czas, cierpliwość, pokorę. Każdy upadek na zakręcie, każda rysa na lakierze to była nauka. To było właśnie to, czego ja potrzebowałem. Była w tym jakaś dziwna równowaga. Im bardziej ja ufałem maszynie, tym bardziej ona stawała się przedłużeniem mnie samego. Jakbyśmy byli jednym organizmem. Ja i mój motocykl, i moja Suzy. Ludzie pytali, dlaczego teraz? Czemu w tym wieku? Może myśleli, że to kryzys wieku średniego, ale dla mnie to nie był kryzys. To była szansa. Prawdziwa szansa, żeby poczuć, że mam kontrolę nad swoim życiem, że mogę decydować o tym, co przyniesie jutro. Każda trasa to nowa historia. Góry, puste szosy, małe miasteczka, których nazw nawet nie pamiętam, ale pamiętam, jak się tam czułem. Czułem się wolny, czułem się spełniony. Fajnie? Tu jest?
Bardzo.
Byłeś kiedyś w takim miejscu?
Nie.
Kochani, trasa, o której e, chciałem wam powiedzieć właśnie i którą jedziemy, przypomniało mi się. Nazywa się Panoramic Road.
To nie była tylko przygoda na dwóch kołach. To była podróż w głąb samego siebie. W głębi duszy zawsze byłem takim motocyklistą, ale dopiero teraz miałem odwagę. Prawdziwą odwagę, by to odkryć. Są ludzie, którzy całe życie czekają na moment, żeby w końcu zacząć żyć. Ja czekałem czterdzieści lat. I wiecie co? Było kurde warto. Każda chwila na tej maszynie przypomina mi, że nigdy nie jest za późno. Nigdy nie jest za późno, żeby ruszyć w drogę. Ta droga, którą wybrałem, nie jest idealna. Są upadki, są błędy, ale każdy kilometr to kawałek mojej wolności. Wolności, którą sam sobie dałem. Pierwszy dźwięk silnika to jak przebudzenie. Wcześniej moje życie było jak w kadrze zwolnionego filmu. Każdy dzień podobny do poprzedniego. Praca, obowiązki, schemat.
I choć nie brakowało mi powodów do zadowolenia, coś w środku mnie wołało o więcej. O coś, co przypomni mi, jak to jest być żywym, jak to jest czuć każdą sekundę istnienia.
Inny. Siul.
Wtedy właśnie nadszedł czas, kiedy usiadłem na motocyklu. Nagle się wszystko zmieniło. Serce zaczęło bić szybciej, ręce drżały lekko na kierownicy, a świat zwolnił. Choć paradoksalnie czułem, jakbym właśnie nabierał tej prędkości. Każdy kilometr drogi to była rozmowa. Ja, motocykl i cisza wokół. Nagle codzienne problemy, które wydawały się nie do pokonania, znikały gdzieś za mną, znikając w lusterkach. Nie potrzebowałem wyjaśnień, nie potrzebowałem odpowiedzi. Znalazłem coś, co wcześniej było jedynie przeczuciem. Wolność. Pamiętam, jak zatrzymałem się na szczycie góry. Droga wiodła w dół, wijąc się wśród drzew, a na horyzoncie nic i nic, tylko niebo. Przez chwilę nie liczyło się nic, tylko ja, motocykl i ta chwila. Wtedy zrozumiałem, że to nie była ucieczka od życia, to była podróż do wnętrza samego siebie. Widzisz, motocykl to nie tylko maszyna. To klucz do drzwi, które przez lata trzymałeś zamknięte. Za nimi czeka przestrzeń, którą nie da się opisać słowami. Tam, gdzie wiatr staje się twoim towarzyszem, a każdy oddech jest głębszy, bo wiesz, że teraz żyjesz naprawdę.
czterdzieści lat to dopiero początek, a ja w końcu zaczynam żyć.
Może myślisz, że to nie dla ciebie, że masz swoje życie, swoje obowiązki, że jest za późno, by cokolwiek zmienić. Ale ja powiem ci jedno. Nigdy, nigdy nie jest za późno. Nie musisz wsiadać od razu na motocykl, ale pomyśl o tym, co zawsze chciałeś zrobić, a co odkładałeś na później. Ta chwila to później. Może właśnie teraz się wydarza. Nie musisz być ekspertem, nie musisz wiedzieć wszystkiego. Wystarczy, że odważysz się zrobić ten pierwszy krok. Weź ten klucz do wolności, wsiądź na maszynę, czy to w twojej głowie, czy na tych prawdziwych dwóch kołach i poczuj, jak to jest zostawić za sobą wszystko, wszystko, co cię ogranicza. Droga czeka. A może to nie chodzi o sam motocykl? Może chodzi o to, by zacząć żyć na własnych warunkach. Wiesz, jak smakuje wolność?
Ja już wiem. To teraz czas, żebyś i ty spróbował.
Ta moja droga nie była łatwa. Była ciężka. Cała moja rodzina, teściowie, rodzice, żona, wszyscy byli przeciwko. Wszyscy mówili, zwariowałeś, odbiło ci. Co ty robisz na stare lata? Nie masz co robić z pieniędzmi. Jaki motocykl, jakie prawo jazdy? Po co ci to do szczęścia? Dziecko kochane, zabijesz się. Kochani, czasami warto jest być egoistą i pomyśleć w tym wypadku o samym sobie, żeby móc odkryć to wszystko, żeby móc poczuć, co tobie tak naprawdę sprawia przyjemność. Czasami jest nie warto słuchać innych. Bardzo często oni słusznie podpowiadają, ale czasami to wy musicie wziąć sprawy w swoje ręce, bo to jest wasze życie i ja cały czas będę powtarzał, że żyje się tylko raz. Wszystkiego dobrego.